Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na słoneczny makijaż. Jest to film z serii Makijaż miesiąca, tym razem mamy lipiec. Kilka miesięcy, no chyba ze dwa, tej serii nie było, także wracamy. Mam fajny pomysł, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. Zaczynamy sobie od podkładu i zdecydowanie no ten podkład, który ostatnio testowałam ze Stars from the Stars, jest moim hitem i mam cały czas go teraz ochotę używać przez lato. Bardzo odpowiada mi właśnie ta formuła, mocne krycie, ale przy tym też właśnie taki fajny, naturalny wygląd, naturalny efekt. Nie jest to ani coś rozświetlającego, ani coś matowego, więc idealnie. Fajnie się też przede wszystkim utrzymuje ten podkład. Zostawiam Wam test, bo też na kanale jest. Reszta kosmetyków też będzie przeze mnie przetestowana, także niedługo będzie film. Miał być film we wtorek, ale przypomniało mi się, że są nowe promocje w Rossmannie. I właśnie nie, nie pamiętam, czy one są we wtorek, czy w środę. Więc jeżeli będą we wtorek te promocje nowe, no to będzie też przegląd Rossmanna i wtedy sobie przesuniemy po prostu test kosmetyków Stars właśnie na czwartek, co też będzie w sumie ok, będę mogła dłużej przetestować i też się w sumie zastanawiam, czy nie rozdzielić tego testu na dwa filmy, to możecie mi dać znać, dlatego że tych ym, nowości też jest jeszcze sporo, na przykład są dwie palety, także można by było to rozdzielić na dwa filmy, także dajcie znać, czy wszystko w jednym filmie, wtedy będzie dosyć długi, czy jeszcze rozdzielić to na dwa, ale chyba, chyba zrobimy to w jednym, tak mi się wydaje, bo wtedy będzie wszystko skoncentrowane. Więc dajcie znać. I tak już jeden film z nowościami powstał, więc wtedy w sumie byłyby trzy filmy z tematyki tej właśnie nowości Stars from the Stars. Także dajcie znać, jakbyście to chcieli zobaczyć. Jeżeli się w miarę szybko pojawicie w komentarzach ze swoją opinią, no to będę ją brała jeszcze właśnie pod uwagę. No bo jak już zacznę nagrywać, to potem już tego nie podzielę. A krycie podkładu wygląda w ten sposób, no cudo, prawda? Mega to wygląda, super się utrzymuje i przy okazji mamy właśnie to fajne, takie naturalne wykończenie. Delikatnie się ono błyszczy, ale nie jest to właśnie też rozświetlające wykończenie, bo nie mamy tutaj żadnych drobin, też jakoś mocno mm, światła nie odbija ten podkład, więc bardzo mi się to wykończenie podoba, co też już mogliście zobaczyć właśnie w filmie. Ok, teraz przechodzimy do korektora i to też jest jeden z moich ulubionych korektorów, który jest lekki, nie wchodzi w załamania, test na kanale też jest, więc Was odsyłam. No i słuchajcie, jest to N Y X, N Y X Bare With Me. E, odcień mam najjaśniejszy, czyli odcień Fair, jak dobrze pamiętam. Tak mi się wydaje, że to jest Fair. Tak, to jest Fair. E, tutaj mamy właśnie pompkę. Ja wolałabym aplikator, no ale może być. Ważne, że wygląda super pod okiem. Też sporo osób używa tego korektora jako podkład, więc wtedy takie opakowanie myślę, że jest lepsze, ale Najważniejsze, że jako korektor jest świetny. No i zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jeszcze muszę doczyścić sobie brew od dołu, także za chwilę dołożę sobie jeszcze troszeczkę korektora na powieki, żeby wyrównać właśnie ich koloryt. No i pięknie tutaj wygląda. Nie dość, że fajnie kryje, to też fajnie wygląda i nie wchodzi jakoś tam w załamania. Więc zobaczcie, jak to wygląda. Nałożyłam i tu, i tu już korektor, więc tego sobie nie porównacie, ale możecie sobie zobaczyć w sumie krycie tutaj, jaka jest różnica właśnie na powiece. No i też w tym teście, który Wam zostawiam. W pewnym momencie skończą mi się karty, więc będziecie mieć filmy też w przypiętym komentarzu. Czas teraz na bronzer. Bronzer jest z wibo. Też test tutaj na kanale jest. To była taka limitowana kolekcja, jest, bo ona cały czas jest właśnie dostępna w Rossmannie. I podejrzewam, że bliżej jesieni mogą gdzieś tam w tych Rossmannach wyprzedawać właśnie te bronzery, więc jeżeli będziecie szukać czegoś właśnie w sticku, no to przy takich wyprzedażach można sobie spojrzeć, bo jak są te wyprzedaże, to te ceny są szalone. One są wtedy, te kosmetyki, przecenione o wiele, wiele procent. Także można sobie wtedy spojrzeć. A że to kolekcja limitowana, to na bank właśnie te wyprzedaże będą. Ja mam, moi drodzy, odcień nie wiadomo jaki, to musicie spojrzeć w filmie, w teście. Dlatego, że tam chyba to wspominałam właśnie, że jak zerwiecie plastik, który jest zabezpieczeniem, to potem tutaj nie ma nigdzie numeru, a są dwa odcienie tego bronzera. Także sobie nakładamy. To jest raczej ten odcień chłodniejszy, tak jak teraz patrzę. I dobrze mi się on sprawdza, lubię go. Też w teście właśnie fajnie mi się sprawdził. Wydaje mi się, że ten test był jakoś końcem marca, na początku kwietnia, coś takiego. Ten czas mi tak szybko leci, że to jest niesamowite. No ale też sporo rzeczy robię, także to też myślę, że ma właśnie wpływ na to. Ale dajcie znać, czy Wam też właśnie czas tak szybko ostatnimi czasy leci. A tymczasem dokładamy bronzera. Tutaj już ładnie wszystko wygląda, więc myślę, że sobie dołożymy tutaj. W sumie oko dziś zrobimy sobie ciepłe. Także mogłam w sumie wybrać kolor cieplejszy bronzera. Jednak możemy sobie dołożyć coś jeszcze, ale z drugiej strony te filmy też wcześniej robiłam z makijażem miesiąca w takim stylu, żeby denkować kosmetyki. No teraz już tak naprawdę nic nie mam za bardzo na wykończeniu, więc ciężko będzie w ciągu miesiąca na przykład zużyć to wszystko, co tutaj zobaczycie, bo część z tego jest po prostu nowa, ale będą tu też kosmetyki, do których właśnie powrócę sobie po jakimś tam dłuższym czasie, bo jak ciągle testuję coś nowego, no to nie idzie wszystkiego używać, także co jakiś czas sobie wracam do różnych kosmetyków, które ze mną zostają, bo nie wszystkie zostają. Czasami jak coś jest bublem, no to Niestety, ale musimy się pożegnać. Jak oglądacie, to wiecie, że czasami takie buble się, no niestety, trafiają. No ale ten bronzerek na pewno takim bublem nie jest i bardzo dobrze mi się go używa. Ładnie też wygląda na tej skórze. Teraz czas na róż i to jest właśnie róż, do którego sobie wrócę. Jest to róż od Red Lipstick Monster i właśnie jedna z Was mi ostatnio pisała w komentarzu, że te kosmetyki są teraz na promocji w Biedronce, bo ogólnie cała szafa Bell jest w promocji. Te promocje co jakiś czas są, że jak kupicie tam dwa czy trzy kosmetyki, to któryś tam jest minus sześćdziesiąt procent taniej, czy minus pięćdziesiąt procent, różnie to bywa. Teraz chyba jest minus sześćdziesiąt procent, ale właśnie nie pamiętam, czy przy dwóch, czy przy trzech kosmetykach. Po prostu, jeżeli jesteście ciekawi właśnie kosmetyków od Bell, chcieliście coś kupić, czy to też właśnie z tej kolekcji Red Lipstick Monster, to na pewno jakaś promocja teraz na te kosmetyki jest. I ja sobie dziś użyję chyba ten cieplejszy właśnie róż, czyli ten bardziej pomarańczowy. Wydaje mi się, że to był bardzo mocny pigment. Także nabrałam go zdecydowanie za dużo, więc sobie tutaj przełożę na dłoń z gąbki i delikatnie sobie tutaj będę dokładać, bo nie ma co tutaj już szarżować. Ogólnie test kosmetyków Red Lipstick Monster też na kanale jest, ale on już jest z zeszłego roku, to chyba tak, chyba wtedy ta kolekcja wyszła. W każdym razie nagrywałam ten test zaraz po tym, jak te kosmetyki wyszły. No teraz w Biedronkach one się pojawiły znowu i to jest podobno ostatni rzut tych kosmetyków. Nie wiem, czy tak będzie, zobaczymy. Ja powiem Wam, że tęsknię za tymi kolekcjami Bell, które były co miesiąc. Było wtedy ciekawie. Dajcie znać, czy Wy tęsknicie za tymi właśnie kolekcjami co miesiąc. One były fajne. Myślę, że ten róż jest już intensywny i wygląda w ten sposób. Ładnie jest i troszeczkę mi zostało, troszeczkę się zmarnuje, ale więcej nie będę dokładać. Teraz czas na puder i będzie to Claresa Blur. Też to jest puder, który ostatnio testowałam. Macie test na kanale. Ten zwykły blur nie bardzo mi siedzi, ale ten w wersji beżowej, właśnie w kamieniu, bardzo mi się on podoba. To jest jeden odcień, jak dobrze pamiętam. Bałam się właśnie, jak kupowałam, to też Wam mówiłam w teście, że bałam się o odcień, ale jest ok. Nie widzę, żeby jakoś przyciemniał czy zmieniał kolor podkładu, także jak najbardziej. I ładnie wygląda na tej skórze i też bardzo mocno i bardzo ładnie pachnie. Także jak lubicie właśnie mocno pachnące kosmetyki, no to tutaj jest dobry zawodnik. Bardzo ładnie ten właśnie puder na tej twarzy wygląda. On tak też właśnie bluruje, no jak mówi nazwa, no cóż, cóż innego ma robić, tak? Jak nie wygładzać. Też ładny taki efekt, delikatnie matowy daje. No i ten zapach, ten zapach jest naprawdę intensywny, także super mi się sprawdza. Ostatnio ja go też y, lubię nałożyć pod samo oko, bo czasami jak jest bardzo gorąco y, i gdzieś tam muszę na długo wyjść z domu, no to jednak na twarz ląduje Rimmel albo Miss Sporty, a pod oko wtedy właśnie leci ten blur, bo naprawdę bardzo ładnie pod tym okiem mi wygląda.
Ale jak na przykład nie jest już tak gorąco jak dzisiaj, no to swobodnie sobie nakładam też właśnie ten puder na całą twarz puszkiem, sobie go tutaj tak wtłaczając. No i tak to wygląda. Ale zobaczcie też, jak ładnie wygląda to konturowanie. Pomimo tego, że ten bronzer jest raczej chłodny, no to ten róż przepięknie się tutaj wpasował. Bardzo ładny jest ten brzoskwiniowy właśnie odcień. Także mega to wygląda. Mam ochotę też na cieplejszy rozświetlacz, więc to będzie to. To też ostatnio widzieliście w teście Stars from the Stars. Tak mi się podoba ten rozświetlacz. Champagne Fizz. To jest odcień zero dwa i to jest Dreamlighter. I mam teraz też ten odcień zero jeden, także sobie porównamy na pewno i właśnie będzie w tym kolejnym filmie z testem. Także dużo, dużo tych kosmetyków jeszcze jest z tych nowości, więc sobie teraz nałożymy. Bardzo mi się podoba ten jego blask i właśnie to, że delikatny ten poblask jednak ciepły u mnie widać, a to nie jest częste, choć jak odbija, to jakoś tak turbo ciepło u mnie nie wygląda. U mnie tak niestety jest z tymi ciepłymi rozświetlaczami. Ważne, że nie ma tutaj bazy kolorystycznej. No i tak jak tutaj sobie gdzieś tam odbija to światło, to delikatne te tony e, widzę cieplejsze, więc nie jest tak totalnie chłodno e, u mnie, więc fajnie. Cieszę się, bo jak już coś jest ciepłe u mnie, to niestety ma bazę. Jak patrzę na przykład na wprost, no to wtedy jest plama, a tego nie lubię. I przede wszystkim przepięknie błyszczy. Już nieważne, czy na ciepło odbija, czy na chłodno, ale przepięknie po prostu świeci. Także tutaj jest moc w tym rozświetlaczu. Przejdziemy sobie teraz do powiek, do makijażu oczu. I tutaj y, tym razem kuszą mnie żółte tony, żółte powieki, żółty makijaż, także wygrzebałam tę paletkę. Ja ją rok temu testowałam, to była paleta z Natury Rainbow Hue, tak. Ale tutaj właśnie mamy żółty kolor i mamy pomarańcz, też brązy, więc myślę, że właśnie to sobie użyjemy, głównie żółty. Zobaczymy, może jeszcze coś innego dołożę. A jeżeli chodzi o błyski, to dołożymy sobie błysk z tej palety miyo i Vanessy, Especially For You. Wiem, że tam w komentarzach była dyskusja na temat ceny. No i rzeczywiście ja tę cenę sprawdziłam dopiero przy montażu. Cena to siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, jak dobrze pamiętam, czyli nie jest zbyt niska. No i rzeczywiście jest duża różnica, duża przebitka cenowa względem innych paletek piątek. Na przykład paletki Gelato, którą też testowałam na kanale, która też jest świetna. Więc rozumiem. Z drugiej strony, jak zobaczyłam tę cenę, to też no, wysoka jest, ale też te ceny są wysokie ogólnie teraz. Z drugiej strony, jak zobaczyłam, że piątki są o wiele tańsze, no to trochę się to gryzie. Więc ym, rozumiem, ale paletka jest fajna. Jak będzie jakaś promocja, to można na nią polować, jeżeli w ogóle potrzebujecie błyski. Yy, ale używam sobie jej teraz już jakiś czas i no naprawdę bardzo fajna. Dla mnie mogłyby być tutaj same błyski, bo te brązy są ok, ale to niekoniecznie jest ta tonacja moja brązów. Ale same błyski no to są ekstra. No już widzicie jedno gotowe oko, więc taki makijaż będzie.
I użyjemy sobie tutaj najpierw żółty, potem dołożymy sobie ten pomarańcz i na koniec czerwono-pomarańczowy jeszcze tutaj wpleciemy. E, także z tej palety to będzie, to będzie tyle tak naprawdę. Ale spoko mi się tutaj pracowało. Nie mam żadnej bazy, po prostu przypudrowany właśnie korektor. Także nakładam sobie puchatym pędzelkiem właśnie żółty cień. No i sobie tutaj go blenduję od razu. Takim puchatym to fajnie się szybko blenduje. Jak chcemy wzmocnić akurat ten żółty, no to trzeba nałożyć go płaskim pędzelkiem. Ale ogólnie pigment jest dobry jak na żółty, bo jak widzicie, jak dokładam, no to tutaj pigment się buduje. Też jak widzicie, nakładam ogólnie żółty na całą powiekę, także tutaj on będzie na całej powiece. I sobie teraz tutaj go blenduję. I od razu też sobie zjeżdżam na dolną powiekę tym żółtym, więc tutaj też sobie go rozcieram. Teraz sięgam właśnie po ten pomarańcz. Myślę, że mogą być pytania o to, jakie pędzelki używam. Moi drodzy, ja używam e, wszystkich tutaj pędzli z różnych zestawów Jessup. Także po prostu to jest Jessup. Um, różne zestawy, różowy zestaw, czarny zestaw, także to sobie musicie po prostu znaleźć. Um, ale e, ogólnie pędzle z Jessup są wszystkie świetne moim zdaniem, także polecam, to są jedne z moich pierwszych pędzli. E, także tutaj jest ok. No i właśnie teraz wjeżdżam sobie w załamanie i tutaj też troszeczkę powyżej właśnie tym pomarańczem, tak troszeczkę wzmacniam. Taki trochę zachód słońca powiedzmy robię i też tutaj w kąciku sobie pracuję tym właśnie pomarańczem. Zaraz sobie będę jeszcze tutaj to ładnie rozcierać. I trochę zjeżdżam tutaj na dolną powiekę. Także taki zachód słońca robimy troszeczkę. I teraz właśnie ten najciemniejszy. Ja tutaj używam takiego pędzelka do eyelinera, teoretycznie tak jest tutaj opisany, mm, numer dwieście dziewięć, ale on by też mógł być w sumie do ust, bo tak jest zbudowany w taką, tak, w taki szpic. To nie jest taki typowy właśnie pędzel do linera, który jest skośny, także coś innego troszeczkę. Ale tym pędzelkiem dobrze mi się tutaj pracuje. Właśnie ja chcę zrobić to, co teraz, czyli tutaj właśnie sobie nakładam cień przy linii wodnej i trochę go też blenduję od razu do góry. Więc w sumie robię taki eyeliner, także zasadniczo sprawdza się ten pędzel do eyelinera. Ale od razu też sobie go blenduję do góry i tak gdzieś do końca tutaj mm, tęczówki go nakładam, także Daje nam to taki efekt trzy D, powiedzmy troszeczkę, e, więc lubię, lubię cieniowanie ogólnie. Też jedna z Was e, mówiła, że fajnie, gdyby takie cieniowanie gdzieś tam też się na kanale pojawiało. Ja raczej właśnie w testach robię takie basicowe totalnie makijaże, czyli nakładam na przykład jeden cień, bo chcę też, żebyście zobaczyli tylko dany kolor, albo żebyście właśnie widzieli, jakie są takie użytkowe na co dzień, szybkie właśnie cienie. Ale może właśnie w tych makijażach miesiąca będę przemycać troszeczkę ciekawsze makijaże. Dajcie znać, co myślicie. I jeszcze tutaj sobie to wszystko łączę tym pędzlem od pomarańczowego cienia, żeby to ładnie wszystko współgrało i ładnie się połączyło. I teraz z paletki miyo bierzemy ten drugi błysk, czyli ten właśnie e, najcieplejszy. O, to jest ten. Chociaż ten matowy makijaż też wygląda fajnie, prawda? Mógłby w sumie zostać taki. Więc e, no, nawet nie wiem, czy bardziej mi się nie podoba tak matowo, ale już nałożyłam błysk na drugą powiekę, więc tutaj też nałożę. Klepuję sobie. Bardzo mi się ten kolor podoba, dlatego że on jest ciepły, ale nie jest jakiś taki, wiecie, złoty. I takiego koloru mi akurat brakowało, także bardzo się z tego akurat odcienia cieszę. No i tak sobie wklepuję. Teraz przejdziemy sobie do linera. I liner też jest z tego filmu z testem Claresy, dlatego że jest to brązowy liner od Claresy. Fajny jest, dobrze mi się go używa. Teraz jak skończył mi się ten liner od Eveline, no to właśnie ten jest w ruchu. Właśnie w tym teście, gdzie testuję też puder, możecie sobie właśnie sprawdzić na przykład trwałość tego linera. A teraz zobaczycie, jak robię kreskę. Mam nadzieję, że jakaś mi wyjdzie w miarę względna, bo na tym oku troszeczkę skopałam. Ale z kreskami to tak jest. Raz wychodzą lepsze, raz trochę gorsze. Na pewno jest mniej mi wygodnie, jak e, nagrywam, bo pilnuję, żeby gdzieś tam w tym kadrze być. No, także uzupełnię sobie tę kreskę i już do Was wracam. I tak to wygląda. Przejdziemy sobie teraz do tuszu. Tusz też widzieliście na kanale. Tusz też widzieliście na kanale. No troszeczkę odbija, taki lustrzany jest. Jest to po prostu najnowszy tusz Eveline Wonder Match. Fajny jest. Dobrze mi się go używa. Często po niego sięgam na co dzień. Nie mam problemu z na przykład jakimś odbijaniem czy kruszeniem, a to jest najważniejsze. Zobaczcie, jak ten błysk odbija. No strasznie mi się podobają te błyski. Ale rozumiem, że one dosyć drogie są. Mm, więc to wszystko zależy. Dużo jest teraz ładnych błysków. Te błyski też ze Stars są ładne. W promocji też będą super wychodziły. Znam, też testowałam ładny błysk. No sporo, sporo tych błysków. Z Douglas ostatnio też ładny błysk. Także tak naprawdę jest w czym po prostu wybierać.
Nic, tylko zastanowić się, jaki się potrzebuje i ewentualnie sobie coś kupić. Także ja ogólnie błyski uwielbiam. I tak się prezentuje gotowy makijaż oka. Jestem ciekawa, czy Wam się podoba, czy też nie. Można jeszcze dokleić połówki, wtedy w ogóle jeszcze ładniej będzie wyglądał. No ale my zostawimy tak. I na koniec coś do ust. I tutaj też nie wiem, jak zareagujecie, czy Wam się to będzie podobało, czy też nie. Ale słuchajcie, mam tutaj pomadkę Yves Saint Laurent. Tę najnowszą, tę najnowszą Love Shine. Ja mam odcień dwieście cztery. Jest to taki brązik i bardzo lubię te pomadki. Tutaj w reklamie tych pomadek uczestniczy Dua Lipa i bardzo mi się podoba ten efekt na ustach właśnie mokry. Mam jeszcze takie mokre pomadki od Avonu i też muszę zobaczyć, jak one wyglądają, bo jeszcze w sumie chyba żadnej nie nałożyłam, więc zobaczymy. Ale te są bardzo fajne. Wiadomo, Yves Saint Laurent nie jest jakieś turbotanie. Wiadomo, ta marka nie jest jakaś super tania, ale ja też lubię różne kosmetyki testować, też mogę wtedy Wam porównywać po prostu, co jest lepsze, czy tańsze, czy droższe, także mam nadzieję, że takie marki też Was tutaj nie odstraszają od kanału. Myślę, że zrobię jakiś też odcinek z takimi droższymi troszeczkę kosmetykami, żeby je też potestować. Ten test, który nagrałam w tamtym roku z porównaniem podkładów właśnie Yves Saint Laurent, jak dobrze pamiętam, to był chyba podkład, to był chyba podkład All Hours, tak mi się wydaje. To bardzo fajnie tutaj na kanale poszedł. Myślę, że też sporo osób sobie z tego skorzystało po prostu. No a pomadka wygląda w ten sposób. Myślę, że fajnie do tego makijażu pasuje i też pięknie pachnie. To jest chyba melon, tak mi się wydaje, ale bardzo, bardzo ładny taki zapach. No i tak się prezentuje na ustach, ładny błysk. Wiem, że sporo osób może powiedzieć, że takie błyszczące pomadki są. Rozumiem, ale to też jest pomadka fajna. I proszę bardzo, makijaż lipca mamy gotowy. Ja dzisiaj się nie mogę totalnie dogadać z moją grzywką, nie mogłam jej podkręcić ani nic, nie wiem, co tutaj się dzieje. No ale mamy makijaż gotowy, to jest najważniejsze, trochę grzywki widać, <laughs> więc nie jest, słuchajcie, źle. Dajcie znać, jak Wam się podoba taki totalnie letni makijaż. Myślę, że może być na jakieś koncerty, festiwale też, na co dzień, co kto lubi, jak kto woli. Także jestem ciekawa, co myślicie. Czy też chcecie właśnie takie makijaże właśnie może miesiąca z większą ilością cieni. Więc dajcie znać, czekam na Was jak zawsze w komentarzach. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!